Cześć, witam Was serdecznie u mnie na kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, u mnie na kanale znów będzie królować piłka nożna, ta na najwyższym światowym poziomie. Będzie raport transferowy. Będę Wam opowiadał o lidze francuskiej. Co prawda, jak widzicie, występuję tutaj w koszulce A C Milanu i powinienem mówić o lidze włoskiej, ale to przypadek, że dzisiaj założyłem taką koszulkę, więc zanim zacznę opowiadać Wam o lidze francuskiej, a tak dokładnie o Łukaszu Porębie, to pamiętajcie o łapkach do góry, zapraszam także do komentowania, do subskrypcji. Jak oceniacie Ligę Francuską, jak myślicie, czy Polacy w najbliższym czasie będą tą ligę podbijać i czy kiedyś doczekamy się takiej kolonii zawodników, jaką mamy w lidze włoskiej, bo najwięcej ty-, tych Polaków gra w Serie A, bo kilkunastu, ale może w przyszłości tak i będzie we francuskiej. Już jest siedmiu Polaków, moi drodzy, tyle samo właśnie jest w lidze niemieckiej, a ten okres transferowy cały czas, jakbym powiedział, jest dopiero początek, więc zobaczymy, jak te wszystkie roszady będą wyglądać. Ale najważniejsza informacja, Łukasz Poręba, dwudziestodwulatek, podpisał pięcioletni kontrakt z Lens, moi drodzy. I w ten sposób stał się trzecim Polakiem, który będzie grał w tym klubie, no bo już od roku grał tam PrzemysławFrankowski, gra dalej. Między innymi on właśnie zrobił bardzo dobrą reklamę polskim zawodnikom, no bo miał dobry początek w zeszłym sezonie, rozegrał trzydzieści dziewięć spotkań, zdobył, moi drodzy, sześć goli i zanotował pięć asyst, prezentował się fenomenalnie. I, i to spowodowało, że ten klub z miasta przemysłowego, który właśnie słynie z tego, że są, jest to takie miasto górnicze we Francji, podobnie jak Borussia Dortmund, to spowodowało, że zdecydowali się wykupić Adama Buksę z New England Revolution, moi drodzy, i następnie także zainwestowali w młodego, utalentowanego Łukasza Porębę, który w barwach Zagłębia Lublin, mimo tych dwudziestu dwóch lat, rozegrał w sumie osiemdziesiąt osiem spotkań we wszystkich rozgrywkach. W zeszłym sezonie zagrał dwadzieścia dziewięć spotkań, zdobył jednego gola. Właśnie najbardziej przykre w tej całej sytuacji jest to, że Zagłębie Lublin na tym utalentowanym zawodniku zarobią tylko czterysta tysięcy euro, które jest to, bym powiedział, zapłata za tak zwany ekwiwalent, czyli za wyszkolenie, bo ten kontrakt tego zawodnika się skończył. No a gdyby jednak ten kontrakt był dłuższy, no to na tym zawodniku doświadczonym, młodym, ogranym reprezentancie młodzieżówki można byłoby zarobić no przynajmniej dwa trzy miliony euro. No i właśnie dyrektorzy sportowi tych wszystkich polskich klubów muszą dbać o to, żeby w odpowiednim momencie z takim młodym zawodnikiem przedłużyć. Ja nawet jestem zdania, że Z takimi zawodnikami jak Łukasz Poręba to należy przedłużać kontrakty nie pół roku, tylko już jak rok do kontraktu zostaje, to już powinni we wrześniu, na początku nowego sezonu, jakby bym powiedział, włodarze klubu siadać i negocjować, no bo no później się tak kończy, że taki utalentowany zawodnik odchodzi. Mam nadzieję, że właśnie Lens będzie to taki klub w stylu Borussii Dortmund, no bo zarówno Borussia Dortmund z Ligi Niemieckiej, jak i właśnie Lens, te dwa kluby łączy to, że oba to są miasta przemysłowe. Z, z jednej strony właśnie Borussii Dortmund takie miasto górnicze i, tu, i tak samo tutaj właśnie były klub Jacka Bąka właśnie także słynie właśnie, to też jest takie przemysłowe miasto. I chciałbym właśnie, żeby i Buksa, i Frankowski, i Poręba, ci wszyscy trzej zawodnicy grali regularnie, żeby stworzyli pewnego rodzaju takie trio, żeby były te automatyzmy, tak jak kiedyś Lewandowski, Błaszczykowski i także Piszczek. To byłoby piękne, no bo często właśnie fajnie jest w reprezentacji korzystać z takich, jakbym powiedział, trójkątów, tak, jak, jak Borussia Dortmund, bo są pewnego rodzaju automatyzmy, czy jak mieliśmy kiedyś właśnie reprezentację Pawła Janasa, który korzystał z Żurawskiego, Kosowskiego, Szymkowiaka, czy Franciszek Smuda z Piszczka i Błaszczykowskiego, i Roberta Lewandowskiego, no bo ci zawodnicy rozumieją się bez słów i są pewne, czy też kiedyś właśnie reprezentacja Ukrainy Łobanowskiego, świętej pamięci tego legendarnego trenera, trenera Dynama Kijów, także reprezentacji Ukrainy, on też właśnie korzystał z, właśnie z takich, bym powiedział, tych automatyzmów, no bo większość zawodników reprezentacji Ukrainy grało w tym świetnym Dynamie Kijów, które grało w Lidze Mistrzów i także w Szachtarze Doniec i, i można było bazować na tych automatyzmach i chciałbym, żeby właśnie nawiązali do, do tego, do, do, do właśnie te, takich, bym powiedział, zestawień tych, tych, tych zawodników, bo zobaczcie, to, to też jest piękne, w najbliższej przyszłości Liga Francuska, moi drodzy, może także stać się, jeśli właśnie Buksa, Poręba, czy inni zawodnicy, Fila, który tam gra, Majecki, Bułka, jeżeli ci wszyscy zawodnicy, którzy grają w Ligue jeden, będą prezentować wysoki poziom, będą asystować, zdobywać gole, czy bramkarze Majecki, Bułka będą fenomenalnie interweniować w bramce, no to może tak być, że Francuzi będą kupować kolejnych Polaków, no i jeżeli chodzi o te topowe ligi, może będziemy mieli tak dużą kolonię jak we Włoszech. Moi drodzy, chciałbym, żeby tak było, bo zobaczcie, jeżeli chodzi o ligę francuską, Ligue jeden jest taką ligą, która jest pewnego rodzaju przedsionkiem Premier League, ponieważ jeżeli zawodnik rozgrywa w tej lidze dwa bardzo dobre, bym powiedział, sezony okraszone asystami, golami, no to może trafić do Premier League. I tak, gdyby właśnie ten Buksa, jeśli w barwach Lens strzeli dziesięć piętnaście goli przez dwa sezony, to może spokojnie później spróbować podbić Premier League. Liga francuska w naszym kraju jest strasznie niepopularna, bym powiedział, wielu pasjonatów ogląda tą ligę. Wiadomo, wszyscy kochają ligę angielską, niemiecką, włoską, a, a dopiero tą w osta- w osta- i zawsze tak było, ale to też właśnie wynikało, że to taka jest liga, bym powiedział, dla smakoszy pasjonatów, bo, bo, bo dużo gra tam zawodników pochodzenia afrykańskiego, czarnoskórych, właśnie takich tych si- silnych i, i jest taka siłowa, nie jest zawsze piękna, ale tak jak właśnie mówię, Milik, Frankowski zrobili właśnie dobrą renomę polskim zawodnikom. Tak jak kiedyś w lidze niemieckiej Błaszczykowski, Robert Lewandowski jakby by zrobili to, by wypromowali się w lidze niemieckiej, zaczęto sprowadzać lepszych zawodników. Podobnie było w lidze włoskiej. Polacy i to też właśnie na rynku francuskim zobaczyli, że polscy zawodnicy z, z, z czego słyną? Między innymi, że są utalentowani, pracowici, nie gwiazdorzą, w odróżnieniu od serbskich zawodników czy chorwackich, moi drodzy. No i to, to zostało docenione w Serie A i teraz po tym, jak fenomenalnie zaprezentował się Frankowski i Milik, również w lidze francuskiej, bo jeżeli chodzi o ten system szkolenia, no to zauważyliście, że Francuzi super szkolą tych zawodników, przecież jest wielu, wielu piłkarzy utalentowanych w Ligue jeden, nie, nie dostaje szansy w tej pierwszej reprezentacji, czy, czy, czy właśnie ci zawodnicy, którzy grają w młodzieżówce, nie mogą się, prawda, do, dopchać do drużyny Deschampa, gdzie gra właśnie Mbappé um, i inni za, zawodnicy Benzema, no bo, no bo taki jest wysoki właśnie poziom. Um, ciekaw jestem, jak to wszystko będzie wyglądało. Mi się od razu przypominają te lata dziewięćdziesiąte, bo pamiętacie, że w lidze francuskiej kiedyś grał Piotr Świerczewski, Mariusz Pierka, Piek, Mariusz Pier, Piekarski, także grał tam Tomasz Kłos kiedyś na, na przełomie dwa tysiące szóstego roku. Pamiętacie, jak Jeleń grał w barwach Auxerre, strzelił tych kilkadziesiąt goli, szalał, pędził na skrzydle Dariusz Dudka. Następnie tych jednak Polaków było coraz mniej i teraz powoli właśnie ich jest coraz więcej. Mam nadzieję, że, że jeszcze ta kolonia się powiększy, no bo zobaczcie, bo mamy Majeckiego, który nie grał w Monako. Mam nadzieję, że przebije się, bo odchodził z Legii Warszawa jako wielki e, talent. Plus do tego mamy Bułkę, który od wielu lat był wypożyczany, w Paris Saint-Germain nie grał, trafił do Nicei. Mam nadzieję, że właśnie w Nicei. To będzie ten czas, kiedy zacznie grać regularnie, bo liczę, że ten Bułka jednak zacznie pukać, tak bym powiedział, do bram polskiej reprezentacji. W przyszłości zagrozi zarówno Szczęsnemu, Drągowskiemu, Grabarze, czy właśnie także Skorupskiemu. Ale oprócz właśnie tych bramkarzy mamy utalentowanego File, który tam do Ligi Francuskiej trafił z Lechii Gdańsk, czy byłego młodzieżowego reprezentanta, którego zna Czesław Michniewicz. Mamy także właśnie Porębę, Frankowskiego, Buksę, no i Milika. To mi się podoba właśnie, że w Ligue jeden, w jednej z topowych, bo to Ligue jeden należy właśnie do tych topowych pięciu lig świata. Im więcej będziemy mieli tam polskich zawodników, to nasza reprezentacja będzie silniejsza i cieszy mnie to, że właśnie polski selekcjoner Czesław Michniewicz może właśnie czerpać tych zawodników, wybierać z Ligi Włoskiej, gdzie mamy ich kilkunastu, z Ligi Niemieckiej i z Ligi e, Francuskiej. E, powiem Wam szczerze, że z niecierpliwością czekam na start Ligue jeden, no i będę e, Lens kibicował z uwagi na Frankowskiego, na Buksę i na Porębę. No, zeszły sezon podobał mi się w wykonaniu właśnie Frankowskiego, który <laughs> strzelał więcej goli od Messiego, co można powiedzieć było pewnego rodzaju zaskoczeniem. Plus, plus, plus do tego właśnie liczę na tak z dziesięć goli Buksy, żeby Buksa w tej lidze francuskiej nawiązał do osiągnięć Ireneusza Jelenia, a nawet przebił osiągnięcia byłego zawodnika Wisły Płock. I zobaczymy, jak ta sytuacja Poręby będzie wyglądać, bo wydaje mi się, że jest przygotowany ten pomocnik, który od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozegrał osiemdziesiąt osiem spotkań we wszystkich rozgrywkach w Zagłębiu Lublin, zdobył cztery gole. W zeszłym sezonie rozegrał dwadzieścia dziewięć spotkań, grał regularnie. Moi drodzy, tylko właśnie tak jak Wam wspominałem, smutne jest to, że tacy zawodnicy jak Poręba, Sycz, którzy są młodzi, odchodzą do klubów zagranicznych, że właśnie Lecha, czy Legii Warszawa, czy Rakowa, czy Pogoni Szczecin, tych polskich klubów nie stać na tych zawodników, bo zobaczcie, bo zarówno szy-, nasza ekstraklasa byłaby silniejsza, byśmy mieli większe szanse w europejskich pucharach, gdyby właśnie Poręba i Sycz, moi drodzy, nie decydowali się odejść do Ligi Francuskiej czy właśnie do tureckiej, tylko, tylko wzmocniliby topowe drużyny w ekstraklasie i spróbowali zagrać w europejskich pucharach i dopiero potem by próbowali podbić te ligi. No i najważniejsze jest to, żeby polskie kluby jednak na takich utalentowanych zawodnikach jak Poręba czy Szycz zarabiali pieniądze, no bo jednak dla mnie za dwudziestodwuletniego byłego reprezentanta młodzieżówki czterysta tysięcy euro tylko, no to jest nie, niewiele. No to dla Francuzów to jest, bym powiedział, super okazja, to <laughs> jak przecena w supermarkecie. Dobry towar za ciekawą, bym powiedział, promocyjną cenę. Musimy na tym wszystkim popracować. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie ten transfer i czy będziecie oglądać Ligę Francuską regularnie, czy nawet, czy zobaczcie, to też, to też mi się podoba, że Poręba trafia do zespołu, gdzie jest dwóch Polaków, tworzy się kolonia, że, że jeszcze będzie piękniej, gdzie, gdy, gdy będą w trzech grać. Od razu się przypominają czasy Bundesligi, gdzie yy, mieliśmy Wolfsburg, Juskowiaka, Waldemar Krygiera, Nowaka i były takie spotkania kontra Energie Cottbus, gdzie tam grał właśnie Kałużny i Kobylański. No to gdy było pięciu Polaków, grał w pierwszym składzie, no to człowiek wtedy w Polsacie, tam jeszcze to nie nazywał się wtedy Polsat Sport, ale taki właśnie w, na przełomie dwa tysiące roku oglądało się spotkania Bundesligi, czy na D S F-ie, czy na S A T jeden oglądało się powtórki. To było piękne. To, to, to jest zawsze najpiękniejsze, gdy właśnie w tych zagranicznych ligach mamy takie spotkania, gdzie kilku Polaków mierzy się ze sobą. No i ta liga fra-, fran-, francuska i tak jak mówię, może nam tych kilku zawodników do reprezentacji przygotować właśnie między, bo wiadomo, Milik, Buksa, Frankowski, no to już są reprezentanci Polski taką, mówiąc kolokwialnie, taką pełną gębą. Nie muszą być przygotowani, oni mogą najwyżej ten swój poziom podwyższyć, ale na przykład właśnie Fila i Poręba, no to, to, to są zawodnicy, to jest przyszłość naszej, bym powiedział, reprezentant-, reprezentacji. Młodzi, utalentowani zawodnicy, którzy grali w młodzieżówce między innymi Czesława Michniewicza, mogą właśnie by, by, prze, przez te kilka, yy, przez sezon zostać oszlifowanym i później właśnie spróbować przebić się do polskiej reprezentacji. Od razu mi się przypominają te czasy, kiedy właśnie w Lens grał Jacek Bąk. Pamiętacie, jak właśnie przez wiele lat były kapitan polskiej reprezentacji Bąk grał w Lyonie, później się przeniósł do Linz i później grał w Champions League. Piotr Świerczewski grał w Bordeaux, w Bastii, przepraszam, nie w Bordeaux, tylko w Bastii, a, póź-, a później następnie grał w Marsylii i Tomasz Kłos w Ox-, Auxerre. I, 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 i taki był właśnie czas, później Jeleń, Dudka, no i tych Polaków mieliśmy niewielu, a to jest taka liga, tak jak właśnie Wam mówię, która przedsionek pre, Premier League. Jeżeli radzisz sobie jeden, dwa sezony w lidze francuskiej, no to wtedy pojawiają się oferty z Premier League i możesz być tego pewny, że poradzisz sobie w lidze angielskiej, bo to jest trudna, siłowa, fizyczna li, liga. Nie każdy sobie potrafi poradzić w tej, w tej lidze. Nieraz właśnie to było smutne, że do Ligue jeden Polacy nie trafiali, ale też bywało czasem tak, że wybierali inne ligi z uwagi na język, bo wiadomo, język francuski no, słynie z tego, że jest trudny do na, nauczenia, moi drodzy, szczególnie w tej początkowej fazie. Zapraszam Was do komentowania, jestem ciekaw Waszej opinii, jak oceniacie ten transfer, czy będziecie Ligę Francuską oglądać, jakie macie wspomnienia z tą Ligą Francuską, bo gdy ja sobie właśnie przypominam, słyszę Ligue jeden, to od razu przypominają mi się czasy Piotra Świerczewskiego, który grał właśnie w tej lidze regularnie przez około dekady. Jacek Bąk też tam grał w tej lidze około dekady. Tomasz Kłos grał krócej, ale grał, pamiętacie, z Djorkaeffem w Auxerre. Um, moi, moi, moi drodzy, nie, przepraszam, z Djorkaeffem grał w Kaiserslautern, później właśnie się przeniósł z Auxerre, ale jak widzicie, ci Polacy grali tam regularnie. Mario Piecario grał krócej, a Jeleń, Dariusz Dudka. No mam nadzieję, że właśnie Poręba, Buksa nawiążą właśnie do tych występów tych legendarnych zawodników reprezentacji Jerzego Engela, a nawet przebiją ich sukcesy. Dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego nadchodzącego tygodnia. Do zobaczenia wkrótce. Hej!